Żadnych tego typu uroczystościach. Z tego względu, że zawsze się bałem, że ktoś chce wykorzystać coś tak strasznego jak Katyń do swoich celów politycznych, że tutaj będą wystawiane jakieś transparenty albo sztandary, albo hasła, pod którymi ja nie mogę się podpisać. Każdy ma prawo do tego, ale nie na tego rodzaju uroczystościach, więc chciałem wytłumaczyć, dlaczego do tej pory nigdy nie byłem na, na tego typu uroczystościach. Dla mnie Katyń to jest sprawa bardzo osobista, bardzo głęboka. Gdyby nie Katyń, być może udałoby mi się, gdyby mój ojciec nie poległ gdzieś indziej w boju, mieć ojca i mieć normalne dzieciństwo, ile można mówić o normalnym dzieciństwie zaraz po wojnie w Polsce. Z, oczywiście z innych względów. Proszę Państwa, od kiedy pamiętam, byłem uczony, żeby każdą modlitwę wieczorną kończyć słowami i daj Boziu, żeby tatuś wrócił. Tatuś nie wrócił i powiem szczerze, że ja się, ja się jako dziecko małe, ja się wstydziłem tego, że ja nie mam tatusia. Wstydziłem się, ponieważ inne dzieci, które tego tatusia miały, wydawały mi się jakieś lepsze, jakieś szczęśliwsze. No może dziecinnie rozumowałem. Brak mi było tego ojca, brak mi było między innymi do tego, żeby mnie nauczył tych, tych męskich rzeczy, których moja matka, filolog, nie potrafiła mnie nauczyć. Brak mi było tej normalnej, dwurodzicowej rodziny, tej atmosfery normalnego domu. Nauczyłem się z tym żyć. Jako dziecko nie bardzo wiedziałem, dlaczego ten tatuś nie wraca, ale wyobrażałem sobie na różne sposoby jakiś taki moment, że ja wracam do domu ze szkoły i moja mama mi mówi, że ma dla mnie wielką niespodziankę. Niestety takiej niespodzianki nigdy się nie doczekałem. Proszę Państwa, kiedy dzisiaj, będąc już ponad dojrzał, w ponad dojrzałym wieku, zamykam oczy przed snem, czasami wyobrażam sobie swojego ojca, jak on musiał się tak po ludzku straszliwie bać w tej ostatniej chwili, kiedy mu krępowali ręce, kiedy on musiał wiedzieć, co ma nastąpić za chwilę. Był bardzo obiecującym naukowcem Politechniki Warszawskiej.
O czym wiem nie tylko od mojej matki, ale od jego kolegów, którzy później na Politechnice Warszawskiej byli moimi profesorami. I był tak dobry, że to o niego się starali i w ostatnim roku przed wybuchem wojny dostał nawet zaproszenie do pracy w Szwecji. Ale z tego, co wiem od mojej matki, powiedział: ja jestem oficerem rezerwy, polskim oficerem, prawdopodobnie wybuchnie wojna, oby nie, ale jeżeli tak będzie, to moim obowiązkiem jest być w Polsce i bronić Polski. I rzeczywiście, kiedy ja miałem osiem miesięcy, więc ja swojego ojca nie pamiętam, ja go znam tylko z fotografii, dwudziestego szóstego sierpnia przyszła karta mobilizacyjna. Z tego co wiem, to on już będąc na ulicy, już spakowany, już w mundurze, wrócił się na górę, żeby jeszcze raz spojrzeć na tego swojego synka. I wiadomo, co było potem. Gdzieś w listopadzie moja matka dostała od niego jeden list z Kozielska, z obozu, w którym pisał chemicznym ołówkiem na kratkowanej kartce, że tak bardzo tęskni za nami i za Warszawą, ale żeby się nie martwić o niego, bo on się ma dobrze, że jemu nic nie dolega. I dopiero w czterdziestym trzecim roku, kiedy Niemcy zaczęli w tak zwanej gadzinówce w Nowym Kurierze Warszawskim drukować nazwiska rozpoznanych ofiar katyńskich, ludzie mówili, że to pewnie propaganda niemiecka, że Niemcy chcą osłabić morale narodu, że to jest niemożliwe. Moja matka w ogóle nie chciała wierzyć w to, nie chciała czytać tego, ale tak się zdarzyło. Nie wiem, kto z Państwa mieszkał w Warszawie, czy blisko Warszawy, wie, co to jest kolejka E K D. Moja matka, zaangażowana w tym czasie zresztą w tajne nauczanie, usiadła naprzeciwko kogoś, kto miał rozpostartą gazetę, akurat na stronie ofiar katyńskich. I pierwsze nazwisko, na jakie zerknęła, na jakie zobaczyła, to był Antoni Liliental. Proszę Państwa, ciężko mi było wzrastać bez ojca i Dziękuję, że zostałem zaproszony na tę uroczystość, żeby jego upamiętnić, żeby choć tyle mogę oddać jego pamięci, jego czci, bo mimo że go nigdy nie znałem, to zawsze go kochałem jakoś w sercu. Na Boże Narodzenie i na Wielkanoc dzieliłem się albo opłatkiem, albo jajeczkiem z jego fotografią, która stała na stole. Takie to było moje życie. Proszę Państwa, profesor Stanisław Świaniewski, znany autor książki W cieniu Katynia, opisał, że w Kozielsku bardzo skądinąd wyglądający na kulturalnego i grzecznie się zachowującego kombryg Zarubin, szef tamtejszego N K W D, prowadził długie rozmowy ze wszystkimi oficerami. Dlaczego? Bo oni chcieli wyłuskać przynajmniej część tych, która by dała się przekabacić na, na modłę tego raju ludu pracującego miast i wsi. Jak widać, to było totalne fiasko. Z wyjątkiem dosłownie kilkudziesięciu czy coś, którzy znaleźli się później tam z Berlingiem w tej willi Michałówka. Nikt nie zgodził się, nikt nie przeszedł na ich stronę. I dlatego ja twierdzę, że zbrodnia katyńska była wielką porażką moralną Stalina i jego N K W D. I proszę Państwa, chciałbym zakończyć to swoje krótkie przemówienie przeczytaniem Państwu dosłownie kilku zdań. Muszę wyjaśnić. Moja rodzina to już słyszała, ale nie znam bardziej godnego sposobu zakończenia tego, jak, jak to, co teraz powiem. W latach osiemdziesiątych, kiedy ja się znalazłem na emigracji w Stanach Zjednoczonych, później przyjechałem do Kanady, zacząłem pisać książkę, w której opisywałem wspomnienia swoje. Moja dziś dorosła i obecna tutaj córka była wtedy maleńka i to było dla niej właściwie i snułem też marzenia o tym, jak kiedyś będzie można przyjechać do Polski. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, że kiedyś będziemy mieli znowu wolną, niepodległą Polskę, ale snułem marzenia, że kiedyś wrócimy i co tam będzie. I teraz pozwolicie Państwo, wezmę kartkę i po prostu przeczytam.
Kiedy Klaudia będzie starsza, przyjdzie czas, że pojedziemy tam. Na cmentarzu wojskowym na Powązkach uczcimy pamięć jednego porucznika, znanego tylko garstce bliskich. Zapalimy świeczkę przy tej bezimiennej murawie poświęconej pamięci jego i ponad wielu tysięcy innych ofiar znalezionych w lesie katyńskim. Zginął tylko za to, że był polskim oficerem. A może do tego czasu będzie już można otwarcie mówić i pisać o tej niezaleczonej ranie, która tyle rodzin i cały naród boli. Urodzona w Ameryce wnuczka zrozumie, z czego może i powinna być dumna i o czym powinna pamiętać i przekazać następnym pokoleniom. I to drzewo tutaj w parku będzie tę pamięć podtrzymywać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Ta opowieść była bardzo wzruszająca, bardzo pouczająca. Chciałbym w tym momencie poprosić